Jo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Niepopularny i już żonaty. Tak, tu widzicie, tak. Właśnie w ten weekend wzięliśmy z Anią ślub i zbieramy się w podróż poślubną na Poznania. Będziemy na Poznań Game Arena, czyli na targach gier w Poznaniu. Będziemy tam całe 3 dni, od 22 do 24 października. Wyjeżdżamy sobie jutro, czyli 21 do 25. Mnie nie ma, więc no tak jak dotychczas przez ostatnie tydzień, gdzieś tak koło tygodnia, tak też jeszcze przez kolejny prawie że tydzień nie będzie streamów, ale wrócimy do nich. Wrócimy do nich z nową dawką gier, z nową dawką energii pozytywnej i z kolejnym nastawieniem do przechodzenia kolejnych tytułów, jak i również ogrywania tych samych tytułów dalej. Cóż mogę wam dalej rzec i dlaczego wam wspominam o całym PGA? Dlatego, że jeśli ktoś z was jest z okolic Poznania albo po prostu będzie się znajdował na targach czy w Poznaniu w trakcie ich trwania, będzie możliwość spotkania się gdzieś tam na targach, zobaczenia, podania łapki, pogadania gdzieś tam, przespacerowania, może wymienienia jakichś opinii i tak dalej. Ze mną i z Anią. No cóż, poza tym summa summarum to by było na tyle. Gdzieś tam z Anią się zastanawiamy, czy wrzucimy wam jakąś może relację na YouTube'a, czy coś takiego, czy jakieś na Facebooku może pierdoły się pojawią. No nie wiem, zobaczymy. Będziemy za nią jeszcze myśleć nad tym tematem, jakby wam zrobić taką relację małą, czy też po prostu po powrocie może coś sklecimy z tego i wrzucimy jakieś filmiki, nagrania, zdjęcia, czy też po prostu Discordowcy będą tą grupą wybraną i na Discordzie będą się pojawiały jakieś relacje i zeznania i z PGA. No cóż, tymczasem dzięki wielkie za uwagę i liczę na waszą cierpliwość. Dla niecierpliwych codziennie od chyba 2 dni, właściwie to od chyba tygodnia ponad, z jednym dniem przerwy, trafia do was Far Cry 6. I tak będzie codziennie, godzina 16:15, z tą różnicą, że w sobotę godzina 9:15 do niedzieli będzie trafiał do was jeden odcineczek. Odcineczków jest nagrane tyle, że trafiają do was do niedzieli i w poniedziałek zabraknie odcinku, ale we wtorek prawdopodobnie strzelimy sobie streama i nagramy kolejne. Więc będzie co oglądać, będzie się działo dalej na kanale. Tymczasem, tak jak mówiłem, my się wybieramy w podróż poślubną. Będzie możliwość nawet na tej podróży spotkania nas i też nabierzemy nowej werwy, chęci i zapału do dalszej pracy, grania, streamowania i rozwoju. No cóż, dzięki wielkie za uwagę, do zobaczyska, na razie, bajo, cześć. Liczę na to, że może z kimś z was akurat się uda spotkać. Może ktoś z was będzie, może ktoś i tak planował być i się spotkamy. Bajo!